A ja już idę do auta.
Śpiewałyśmy dużo utworów Kaczmarskiego i Gintrowskiego, później śpiewałyśmy kolędy, pastorałki, a teraz śpiewamy różną muzykę w zależności od okazji. Przygotowaliśmy dla Państwa 6 utworów takich delikatnych, densowych, więc mamy nadzieję, że będzie Państwu się miło słuchało, a my życzymy przy tej okazji miłego wieczoru i udanej majówki.
Błyszczą gwiazdy nad głowami, chłopcy chodzą z dziewczynami, nastolatki i weterani. Wszyscy chcą być kochani. Kochaj mnie, kochaj mnie do rana, kochaj mnie, a potem zmiana, całuj mnie, całuj mnie gorąco, całuj mnie na stojąco, na leżąco. Kochaj mnie, kochaj mnie do rana, kochaj mnie, a potem zmiana, całuj mnie, całuj mnie gorąco, całuj mnie na stojąco, na leżąco.
Gdzie nie spojrzysz, jakieś ruchy, jakieś zjawy, jakieś duchy. Księżyc patrzy i nie wierzy, wkoło pełno jest żołnierzy. Kochaj mnie, kochaj mnie do rana, kochaj mnie, a potem zmiana, całuj mnie, całuj mnie gorąco, całuj mnie na stojąco, na leżąco. Kochaj mnie, kochaj mnie do rana, kochaj mnie, a potem zmiana, całuj mnie, całuj mnie gorąco, całuj mnie na stojąco, na leżąco. Usłysz, jak za oknami rok, ciemna noc budzi się. Zimne łzy płyną z oczu twych, zbliż się, o, uwierz mi, wszystko będzie jak chcesz. Teraz spójrz oczy łzy. Co za noc, ja chcę dzisiaj kochać ciebie chcę. Jedna noc, ta noc, którą mam, dłonie twe pij do dna, do dna, niech ta noc wiecznie trwa. Jeszcze raz jest znak, ogień, słońce, to nasz znak. Nie będę tu, idę dalej, karczmareczko wina nalej, nalej, nalej do puchara, karczmareczko malowana, nalej, nalej do puchara, karczmareczko malowana. Dobrze temu jest Jaśkowi, co się żenił przy ojcowi, i Jaśkowi, i Anieli, ta mu serce rozweseli. I Jaśkowi i anieli, ta mu serce rozweseli.
Witam bardzo serdecznie, bardzo, bardzo mojego ziomeczka <laughs> z grupy militarnej Pilica, szefa tej dzisiejszej imprezy, tego bałaganu.
Witam, witam. Ja też. Dokładnie tak. Tego bałaganu militarnego.
I proszę opowiedzieć o tym militarnym szaleństwie.
No to jest tak, że my się spotykamy od czasu do czasu i teraz postanowiliśmy to zrobić na rozpoczęcie majówki. Łączymy to z otwarciem sezonu turystycznego w Barze Słoneczko. Jest to taka impreza, na której spotykają się pasjonaci, sympatycy techniki militarnej, generalnie motoryzacji. Impreza trwa 3 lata, ale to nie są jakieś tam tylko gonitwy pojazdami po plaży, ale również jakieś spotkania z historią. Dzisiaj na przykład byliśmy na takim dosyć długim wyjeździe na terenie byłego obozu jenieckiego na terenie Nadleśnictwa Dobieszyn. Byliśmy też na takich bunkrach z II wojny światowej. Będziemy mieli też kilka konkursów, jakiś tam slalom po plaży, gra terenowa, różnego rodzaju popisy.
Czyli jest
Bawimy się do poniedziałku do południa.
świetna impreza, świetnie przygotowana. Kto jest odpowiedzialny za całą tą organizację?
No niestety dowódca jest jeden, czyli ja.